Cosmomassage to więcej niż masaż. Witajcie ponownie w Kosmicznym osiem dwadzieścia. W poprzednim odcinku opowiadałyśmy Wam, jak otworzyć autoryzowany gabinet Centrum A I N. Dziś skupimy się na jednej z umiejętności, którą oferujemy w gabinetach. Jest to cosmomassage, czyli masaż energetyczny w połączeniu z osteopatią, który odbudowuje, regeneruje całe ciało na poziomie komórkowym.
Dokładnie. Cosmomassage to technika, która sama w sobie jest terapią, ale może być też wsparciem w procesach kosmoenergetyki. W mojej praktyce widzę, jak wielu klientów zaczyna pracę z energią właśnie od kosmomasażu. Jest delikatny, skuteczny, no i może stanowić doskonałe uzupełnienie dla osób, które nie są gotowe na pełną terapię kosmoenergetyką, ale chcą, wiesz, spróbować jakiejś pracy z energią.
Mm, brzmi to doskonale. Taki bardzo dobry punkt wyjścia dalej.
Zdecydowanie. Ale może zacznijmy od pytania, jak w ogóle narodził się pomysł na cosmomassage?
To bardzo dobre pytanie. Śmiało mogę zdradzić trochę zakulisowych historii. Pomysł na cosmomassage przyszedł do mnie w trakcie spaceru, a, po lesie z moim psem. To miała być krótka chwila, a w ciągu dziesięciu dosłownie minut pojawiła się w mojej głowie koncepcja, która potem zaczęła się rozwijać, ponieważ pomyślałam, czego potrzebują moi klienci, klienci gabinetów autoryzowanych. Co pozwoli klientu, klientom doświadczyć efektów energetycznych w ciele i jednocześnie odmłodzić się, zregenerować, ale również odpocząć, bo to też było bardzo ważne. I tak wymyśliłam cosmomassage.
Fantastyczne, nie? Jak czasami pięć minut potrafi, nie, zrobić taki fantastyczny projekt.
Dokładnie. I brak, brak na rynku tak naprawdę czegoś, co jest wartościowe i jeszcze dla niektórych nieosiągalne.
Mhm. Ja w swojej praktyce, mm, zauważyłam, że wielu klientów, którzy w ogóle są na początku sceptyczni wobec kosmoenergetyki, no to chętnie wybierają, wiesz, cosmomassage, to jest bardziej namacalne, jakby to jest dotyk, więc oni jakby to widzą, czują, a poza tym ciało jest odbiciem naszych emocji, naszych stanów, więc taki masaż energetyczny również, e, pomaga odblokować te miejsca i rozpuścić na przykład ból czy stres.
Mm, Dokładnie. E, właśnie praca z ciałem może być, e, pierwszym takim krokiem do głębszej pracy z emocjami, z traumami, z procesami chorobowymi, ale również z naszą duszą. Cosmomassage działa bardzo łagodnie, bardzo subtelnie, bardzo delikatnie, ale za to bardzo skutecznie, bez potrzeby stosowania jakichkolwiek narzędzi, poza dotykiem masażysty, co wprowadza wyjątkowe poczucie komfortu.
No tak, to w sumie nasze dłonie, ciepło naszych dłoni przyspiesza regenerację tkanek i łagodnie na nie wpływa.
No tak, dokładnie. Soniu, to może teraz przejdźmy do konkretów. Jak wygląda sam masaż i jakie są jego części?
Mm, dobrze. Na początek często zaczynamy od twarzy. To jest taki też dobry wybór dla e, klientek. On ma mm, kilka kluczowych celów. Lifting, li-, e, likwidację zmarszczek, relaks, rozluźnienie szczęk. Jest to bardzo taki delikatny i przyjemny masaż, po którym klienci szybko też odczuwają e, poprawę. Zdarza się, że niektórzy zapominają po sesji o okularach. <laughs> Także tak to dobrze, wiesz, wpływa też na wzrok.
Dokładnie. A co ciekawe, efekty widoczne są również na poziomie fizycznym, e, gdzie twarz po prostu promienieje. Czasem to odbicie widać nawet w postawie ciała tej osoby, która wstaje już tak naprawdę z tego łóżka z masażu. Jeśli chodzi o twarz, słyszałam też historię o twojej mamie.
Tak, moja mama stała się chodzącą reklamą Cosmomassage. Wiesz, powieki podniosły się bez liftingu, e, znaczy jak po liftingu, bez skalpela.
Dokładnie.
<laughs> Także to naprawdę działa odmładzająco. No i nowy element, który też dodajemy do naszych gabinetów, to Cosmomassage Hair, e, który regeneruje włosy. No i może już teraz uchylimy rąbka tajemnicy.
Oczywiście. Cosmomassage Hair to takie nowe moje dziecko. Ta metoda pozwala na bardzo szybką regenerację włosów poprzez masaż skóry głowy, rewitalizuje, odmładza, dodaje witalności i bardzo polecany dla osób z łysieniem plackowatym czy androgenowym.
Mhm. E, dodatkowy kolejny etap, e, masażu to masaż całego ciała, czyli idealny na pobudzenie trawienia, ujędrnienie, wsparcie regeneracji też narządów wewnętrznych. Cosmomassage jest na tyle delikatny, że może być stosowany u osób z chorobami nowotworowymi, z problemami ze stawami czy złamaniami kości. Mm, Jest bezbolesny, a jednocześnie działa na tyle głęboko, że przyspiesza regenerację tkanek i nawet likwiduje ból.
Dokładnie. <clears throat> Soniu, to właśnie ten delikatny dotyk przede wszystkim sprawia, że my możemy bezpiecznie pracować właściwie z osobami w każdym wieku, praktycznie z każdymi procesami chorobowymi, bo w trakcie masażu uruchamia się taka energia ognia, która spala niepotrzebne napięcia, niepotrzebne blokady i wręcz oczyszcza cały proces ciała i fizycznego, i energetycznego.
Mhm. A jeszcze jednym z ulubionych wyborów klientów, e, jest kosmomasaż pleców. E, Plecy często przejmują ten największy ciężar stresu, napięć, e, więc oczywiście, wiesz, padają pytania, czy y, będzie boleśny, bo masaż w końcu musi być, prawda, mocny, żeby działał.
Dokładnie.
<laughs> No my mamy troszeczkę inną filozofię. Jest delikatnie, ale efektywnie.
No, dokładnie tak. Mówiłaś też, Soniu, że kosmomasaż pomaga w problemach ze snem i relaksuje ludzi. Możesz opowiedzieć coś więcej o tych korzyściach?
Tak, to coś, co obserwuję już od samego początku, jak zaczęłam pracować właśnie z kosmomasażem. Masaż twarzy czy pleców działają tak wręcz, wiesz, usypiająco na klientów. Masowane osoby śpią lepiej, mają głębszy, bardziej regenerujący sen, budzą się bardziej wypoczęte. Dla mnie mm, szczególnie ważne jest to, że kosmomasaż wpływa na układ nerwowy, czyli pomaga nie tylko na te fizyczne problemy, ale też na napięcia emocjonalne. Sama jestem zresztą tego przykładem, bo trenowałam swojego czasu dość intensywnie i mocno nadwyrężyłam ten układ e, nerwowy. Pamiętasz, jak zaczynałaś masować pokazowo moją twarz, a ja poczułam prąd w płytce?
Dokładnie, to był znak, jak głęboko energia działa poprzez masaż i nie tylko w miejscu dotyku. Jak sama wiesz, ja również korzystam z kosmomasaż regularnie, choć to moja autorska metoda, to jestem, uważam, najlepszą wizytówką tego masażu.
<laughs> No tak, jesteś niesami- niesamowitą wizytówką Cosmomassage, bo co miesiąc to młodsza. To raz. <laughs> A jestem też przekonana, że ten delikatny dotyk sprawdza się nawet lepiej niż e, bardziej inwazyjne masaże.
Dokładnie. Cosmomassage niesie za sobą wiele korzyści. Od głębokiego relaksu po odmładzenie, regenerację i dodaje też siłę do działania. Czyli ta energia jest ważna. Soniu, dziękuję, że podzieliłaś się swoimi doświadczeniami. Na koniec jedno jeszcze pytanie. Ile trwa taka sesja i jak najlepiej się do niej przygotować?
Sesja trwa około sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt minut i właściwie najlepsze, co można zrobić przed takim masażem, to przyjść z otwartą głową na przyjęcie energii, być gotowym na te nowe doświadczenia, no i też być gotowym i chętnym na relaks. E, Także kosmomasaż działa delikatnie i przygotowanie się nie jest skomplikowane.
Dokładnie. Dziękujemy, że byliście z nami podczas Kosmiczne osiem dwadzieścia. Zapraszamy Was do śledzenia kolejnych odcinków, w którym poruszymy takie tematy jak choćby dzisiaj już wspomniany kosmomasaż Hair lub opowiemy, jak kosmoenergetyka wpływa na inne jeszcze poziomy w życiu. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.